Usiądźcie wygodnie, drodzy widzowie, bo dziś opowiem wam historię, która wydarzyła się w nie tak odległych czasach, w wielkim mieście, gdzie między wieżowcami zagubił się duch prawdziwej Wigilii. To opowieść o milionerze, który myślał, że ma wszystko, aż pewnej świątecznej nocy stało się coś, co zmieniło jego życie na zawsze. Jeśli podobają wam się takie historie pełne magii i prawdy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zapisać się do naszego kanału, czeka tu na was wiele podobnych opowieści. W centrum miasta, w luksusowym apartamencie na ostatnim piętrze, mieszkał człowiek niezwykle bogaty. Miał wszystko, o czym inni mogą tylko marzyć: pieniądze, władzę, szacunek płynący ze strachu. Nazywał się Marek i zdobył swój majątek ciężką pracą, ale gdzieś po drodze zapomniał o czymś ważnym. Zapomniał o ludziach, o tradycjach, o tym, czego nauczyli go rodzice w małej wiosce pod Sandomierzem, skąd pochodził. Nadeszła Wigilia. Marek siedział sam przy wielkim stole w swojej jadalni. Stół był nakryty białym obrusem, na którym leżało siano jedyne, co jeszcze pamiętał z dzieciństwa. 12 potraw stało na stole, każde przygotowane przez najlepszego kucharza w mieście. Ale pustka wokół była tak wielka, że aż dźwięczała w uszach. Żona odeszła lata temu, dzieci dorosły i wyprowadził się za granicę, rzadko dzwoniły. Przyjaciele? Marek nie miał przyjaciół, miał tylko interesantów. Gdy wybił szósty dźwięk dzwonu kościelnego, Marek usiadł do stołu. Spojrzał na 12 dań i poczuł, jak coś ściska go w gardle. Przypomniał sobie Wigilię z dzieciństwa, gdy cała rodzina zbierała się w małej izbie. Mama układała na stole to, co udało się przygotować, często niewiele, ale zawsze z miłością. Tata dzielił się opłatkiem, życząc wszystkim zdrowia i szczęścia. Śpiewali kolędy, śmiali się, rozmawiali do późnej nocy. Nagle, gdy Marek sięgał po kieliszek z wodą, zobaczył coś niezwykłego. Na stole, obok jego nakrycia, pojawił się dodatkowy talerz. Nie był tam przed chwilą, Marek był tego pewien. Biały talerz z niebieskim wzorem, dokładnie taki, jakie mama stawiała na stole w jego dzieciństwie. Przetarł oczy, myśląc, że to zmęczenie albo iluzja. Ale talerz był tam, prawdziwy, namacalny. Serce zaczęło mu bić szybciej. W polskiej tradycji zawsze stawia się dodatkowe nakrycie dla wędrowca, dla gościa, który może zapukać do drzwi. Ale Marek nie spodziewał się nikogo. Drzwi były zamknięte, domofon wyłączony. Kto mógłby przyjść? I wtedy usłyszał kroki. Kroki były ciche, powolne, jakby ktoś nie chciał przeszkadzać. Marek zerwał się z krzesła, serce waliło mu jak młot. Spojrzał w stronę korytarza, skąd dochodził dźwięk. Drzwi do jadalni skrzypnęły lekko, mimo że były zamknięte przed chwilą. W progu stanęła postać w długim płaszczu.
Staruszek, siwy jak śnieg za oknem, z twarzą pooraną zmarszczkami, o łagodnym, ale zmęczonym spojrzeniu. W dłoni trzymał kij, buty miał przemoczone, a na ramionach osiadły płatki śniegu. Dobry wieczór, powiedział spokojnie, jakby to było całkiem zwyczajne spotkanie. Czy mógłbym się ogrzać? Marek zaniemówił. Myślał, że to może żart, może ktoś z ulicy, może włamywacz. Ale w spojrzeniu starca było coś takiego, że nie potrafił mu odmówić. Tym bardziej, że na stole czekał już ten dodatkowy talerz. Wyciągnął drżącą rękę i wskazał krzesło naprzeciwko siebie. Proszę, wyszeptał. Proszę usiąść. Staruszek uśmiechnął się ciepło. Usiadł powoli, jak ktoś, kto dawno nie zaznał spokoju. Kiedy Marek nalał mu barszczu i podał pierogi, mężczyzna skinął mu w podzięce. Przez chwilę siedzieli w ciszy, słuchając tykania zegara i lekkiego trzasku płonących świec. Sam pan? Zapytał starzec po chwili. Tak. Marek spuścił wzrok. Sam. Szkoda. Taka noc jak ta nie lubi samotności. Zna pan to przysłowie? W Wigilię nawet drzewa szeptają, żeby ludzie byli razem. Marek się nie odezwał. Patrzył tylko na przybysza, którego twarz wydawała mu się dziwnie znajoma. Jakby już go kiedyś widział. Może w dzieciństwie? Może we śnie. Starzec jadł powoli, z szacunkiem, jak ktoś, kto pamięta, że każdy kawałek chleba jest darem. To dobra kolacja, powiedział po chwili. Ale nie o to chodzi, co na stole. Chodzi o to, co w sercu. Te słowa przecięły ciszę jak nóż. Marek uniósł wzrok. Starzec patrzył na niego przenikliwie, jego oczy błyszczały jak świecznik na stole. Dawno temu, synku, rodzice uczyli cię, by zawsze pamiętać o tym dodatkowym talerzu, kontynuował. Bo może ktoś zapuka. Albo może ktoś wróci. Skąd pan wie, że... Marek urwał w pół słowa. Bo nagle zrozumiał, że nikt nie mógł znać jego rodzinnych zwyczajów. Starzec wstał, spojrzał na niego z łagodnym uśmiechem i położył dłoń na jego ramieniu. Dziękuję za gościnę, Marku. Dawno nie siedzieliśmy razem przy stole. Marek zamarł. Oddech zatrzymał mu się w piersi. Z bliska zobaczył to, czego nie zauważył wcześniej, znajomy gest, sposób, w jaki starzec poprawił rękaw, dokładnie tak robił jego ojciec, zanim zmarł 30 lat wcześniej. Tato? Wyszeptał. Starzec nic nie odpowiedział. Tylko spojrzał na niego tym samym spojrzeniem, jakim żegnał go przed laty. Potem odszedł w stronę korytarza, a światło świec zadrżało. Gdy Marek pobiegł za nim, nikogo już nie było. Pozostał tylko cichy zapach siana i lekko uchylone drzwi balkonowe. A na stole opłatek. Dwa kawałki. Jeden złamany. Drugi czekał.
Marek stał w pustym salonie, trzymając w drżących dłoniach kawałek opłatka. Łzy płynęły mu po policzkach bez opamiętania. Po tylu latach, po tylu straconych chwilach, ojciec przyszedł. Czy to był naprawdę on? Czy może tylko wytwór samotności i tęsknoty? Ale opłatek był prawdziwy, ciepły, jakby ktoś właśnie go trzymał w dłoniach. Usiadł z powrotem przy stole i patrzył na ten drugi kawałek opłatka. Przypomniał sobie, jak ojciec zawsze mówił: Marku, nie łam się z nikim przez gniew. Zawsze znajdź drogę do pojednania, bo życie jest za krótkie na wojnę. Ile razy złamał tę zasadę? Ile razy wybrał dumę zamiast miłości, pieniądze zamiast ludzi, samotność zamiast rodziny? Tej nocy coś w Marku pękło. Wszystkie mury, które zbudował wokół serca przez lata, runęły jak domek z kart. Wstał od stołu, wziął telefon i zadzwonił do córki. Dzwonił raz, drugi, trzeci. Wreszcie odebrała, zaskoczona. Była w Londynie, gdzie spędzała święta ze swoją rodziną. Przez chwilę panowała cisza, bo nie rozmawiali od miesięcy, może nawet dłużej. Ale potem Marek powiedział tylko: przepraszam. Za wszystko. Kocham cię. Kropka. I usłyszał płacz po drugiej stronie. Płacz, który brzmiał jak wybaczenie. Następnego dnia Marek zrobił coś, czego nie robił od dziesięcioleci. Pojechał do swojej rodzinnej wioski pod Sandomierzem. Dom rodziców już tam nie stał, został sprzedany lata temu. Ale kościółek, w którym chodził jako dziecko, wciąż był. Wszedł na pasterkę, usiadł w ławce i po raz pierwszy od lat słuchał kolęd. Słowa cicha noc, święta noc brzmiały jak echo z dzieciństwa. Płakał cicho, ale już nie z żalu, tylko z ulgi. W nowym roku Marek zmienił swoje życie. Nie stał się nagle innym człowiekiem, ale zaczął małymi krokami. Sprzedał część swojego biznesu i założył fundację pomagającą samotnym starszym osobom. Sam zaczął odwiedzać dom seniora, rozmawiać z ludźmi, którzy jak on niegdyś zostali sami. Odnowił kontakt z dziećmi, a z córką rozmawiał teraz każdego dnia. Zapraszał do siebie sąsiadów, których wcześniej nawet nie znał z twarzy. Uczył się na nowo, czym jest prawdziwe bogactwo. Kolejna Wigilia była inna. Przy stole siedziała jego córka z rodziną, syn przyleciał z Ameryki, przyszli sąsiedzi, znajomi. Stół był pełen, izba pełna śmiechu i rozmów. Gdy Marek stawiał na stole dodatkowy talerz dla wędrowca, jego wnuczka zapytała: dziadku, dla kogo to nakrycie? Pogładził ją po głowie i powiedział: dla kogoś ważnego, kto może przyjść. Albo dla kogoś, kto już przyszedł i nam przypomniał, co jest ważne.
Tej nocy, gdy wszyscy śpiewali kolędy, Marek spojrzał na okno. Przez chwilę wydało mu się, że za szybą stoi znajoma postać, staruszek w długim płaszczu, który uśmiecha się i kiwa głową. Ale może to był tylko odblask świecy. A może nie. Nieważne. Ważne było to, że Marek zrozumiał przesłanie. Że nigdy nie jest za późno, by wrócić do korzeni, do tego, kim się naprawdę jest. Że prawdziwe bogactwo to nie to, co mamy w banku, ale kogo mamy przy stole. Tak kończy się ta historia, drodzy widzowie. Opowieść o tym, że czasami potrzebujemy cudu albo znaku z nieba, żeby przypomnieć sobie, co naprawdę się liczy. Jeśli ta opowieść dotknęła waszych serc, zostawcie łapkę w górę i zapiszcie się do naszego kanału. Mamy dla was jeszcze wiele takich historii, które warto usłyszeć i zapamiętać na zawsze.